Aleksandra Rękas, witam, a ze mną w studio Tomasz Natkaniec, pisarz, publicysta, redaktor prowadzący Tygodnik eM Kielce. Witam, dzień dobry.
Dzień dobry, cześć.
Spotykamy się kolejny raz, żeby porozmawiać o książce. Tym razem tylko twoja pozycja, jesteś jej jedynym autorem. Książka o tytule Nathalie nie została jeszcze wydana, jeszcze jej nie można kupić ani w oficjalnych źródłach przeczytać. Mi się udało. Może na początku, zanim przejdziemy jakoś głębiej do treści i do tego, o czym jest ta książka, to powiedzmy sobie, wokół czego skupia się cała historia i czy będę miała rację mówiąc, że to jest opowieść o miłości.
Tak, będziesz miała rację, mówiąc, że to jest opowieść o miłości, bo miłość chyba i, i to, że miłość zwycięża naprawdę wszystko, zwłaszcza jeśli chodzi o moją bohaterkę, to jest główny temat książki. To jest historia kobiety, która wydawałoby się na starcie życiowym ma same atuty, a jak to w życiu, los sprawia, że, że napotyka na przeszkody nie do pokonania pozornie, ale je pokonuje. Między innymi właśnie dzięki, dzięki ogromnej miłości, którą darzy swojego męża i vice versa zresztą.
Mhm.
E, moja bohaterka ma na imię Natalia, mąż mówi na nią Nathalie. E, poznają się, e, będąc młodymi ludźmi na obozie harcerskim. W ogóle początek tej książki ma się kojarzyć czytelnikowi z powieścią dla młodzieży. To jest zamierzony, zamierzony chwyt, dlatego że potem będzie już coraz bardziej gorzko, ale nie do końca. Więc poznają się na obozie i wydawałoby się, że zakochani w sobie bez pamięci pokonają wszelkie przeszkody, ale szybko okazuje się, że Natalia czegoś nie wie o Wojtku, o swoim przyszłym mężu i dowiaduje się tego dopiero wtedy, kiedy są już małżeństwem. I to właśnie jest pierwszy, pier, pier, pierwsza przeszkoda, którą musi pokonać. Bardzo niespodziewana, bo, bo chodzi o chorobę, która jest nieuleczalna, do której Wojtek się nie przyznał. E, tak się ta historia, tak się ta historia zaczyna.
Mhm. Zacząłeś trochę tą swoją opowieść od Natalii właśnie.
I chciałabym jeszcze o tę postać, jedną z głównych, ale wydaje mi się, że nie jedyną główną, zapytać. To niewątpliwie kobieta wyjątkowa, odważna niezwykle, ale jej wyjątkowość polega też na innych cechach. Natalia słyszy muzykę w swojej własnej głowie i często ta muzyka jest odzwierciedleniem tego, co się dzieje w jej życiu i różne sytuacje słyszy w swojej głowie.
Tak, Natalia cierpi na, na chorobę zwaną synestyzmem, tak to chyba się fachowo nazywa, jeśli, pamię- jeśli pamięć mnie nie myli. Jest synestyczką w każdym razie. To polega na tym, że w jej przypadku, a jest pianistką i to zapowiadającą się na wybitną pianistką, w jej przypadku obrazy, które widzi, kojarzą jej się z konkretnymi utworami muzycznymi. Na przykład Natalia, oglądając obraz Cézanne'a w muzeum w Paryżu, widzi, słyszy konkretną muzykę, konkretny utwór muzyczny. Kiedy jest w Bieszczadach i podziwia z Bukowego Berda widok, panoramę Bieszczad, słyszy zawsze jeden i ten, i ten sam utwór, to jest Allegro Maestoso drugiego koncertu fortepianowego Rachmaninowa. I tak dalej, i tak dalej. Poza tym bardzo często używa terminów muzycznych, kiedy brakuje jej słowa, więc Natalia jest cała wypełniona muzyką i ta książka też jest wypełniona muzyką, jak sądzę.
Do tej muzyki jeszcze dojdziemy za chwilę, ale skoro już powiedzieliśmy parę słów o Natalii, to myślę, że warto też powiedzieć parę słów o Wojtku. Zdradziłeś już i wydaje mi się, że możemy troszkę więcej na ten temat powiedzieć. A zdradziłeś, że, że jest on chory, nieuleczalnie chory i ta choroba jego, wydaje mi się, też jest bohaterem tej powieści i to jednym z głównych także. Jest schizofrenikiem i jego żona musi zmierzyć się z tą prawdą, która wychodzi na jaw po ślubie, no i nauczyć się jakoś z nim żyć.
Tak, to prawda. Kiedy się poznają, Wojtek jeszcze nie wie, że jest schizofrenikiem. Ona ma siedemnaście i pół roku, Wojtek jest o rok starszy, ale ma już pierwsze symptomy tego, że coś jest z nim nie w porządku. Jednak dopiero tuż po tym obozie, tuż po tym, po ich rozstaniu dzieje się coś takiego. Nie będę może zdradzał co, co sprawia, że już praktycznie nie ma wątpliwości, że chodzi, że może chodzić o schizofrenię. Ponieważ ona mieszka we Wrocławiu, jest wrocławianką, on w Warszawie. E, obiecuje jej, że pod koniec wakacji, że, że przyjedzie, przyjedzie do niej.
Waha się, czy po tym czymś, co się zdarzyło, w ogóle ma prawo się z nią, się z nią spotykać, ale miłość jest tak, tak silna, że, że jedzie, nie przyznaje się do tego, że jest chory. Więc Natalia nic o tym nie wie i to przez długi czas. Zresztą jemu też się wydaje, że wszystko, wszystko się ułożyło, wszystko jest w porządku. Ale po ślubie zaczyna się, zaczynają się prawdziwe ataki, a niestety Wojtek cierpi na tego rodzaju schizofrenię. Mówiąc inaczej, do, Wojtek jest przekonany, że szatan kieruje jego życiem w chwilach, w chwilach ataków schizofrenii. I no i de facto tak jest, dlatego że w czasie takiego ataku jest w stanie zrobić sobie krzywdę na przykład, jest w stanie do najróżniejszych dziwnych rzeczy. Słucha szatana według niego. Natalia o tym nie wie. Więc kiedy to wychodzi na jaw, to ona staje przed pytaniem, a zwłaszcza jej ojciec staje przed, przed pytaniem, co dalej, jak żyć, jak żyć z człowiekiem chorym na tego rodzaju chorobę, mając dwoje dzieci, mieszkając w jednym domu i tak dalej, i tak dalej, który naprawdę może być, nie wiedzą tego, że, że, że to nie musi być tak, że jest niebezpieczny dla nich, ale może być w ich przekonaniu. Więc, więc tak się zaczynają schody w ich związku i sporo, sporo w tej książce jest, jest miejsca poświęcone temu, w jaki sposób Natalia uczy się z nim żyć. Okazuje się, że to nie jest aż tak bardzo trudne, dlatego że Wojtek dostaje się pod skrzydła znakomitego psychiatry, który nie faszeruje go tabletkami, tak jak to czyni większość psychiatrów z ludźmi chorymi na schizofrenię, tylko poddaje go psychoterapii, chce dotrzeć do, do jego wnętrza, chce się dowiedzieć o nim jak najwięcej. A Wojtek niewiele mówi o sobie, bo pochodzi z rodziny patologicznej de facto. Ukrywa też to przed Natalią, więc w pewnym momencie, kiedy, kiedy on ląduje w szpitalu, a Natalia siedzi w gabinecie u, u tego psychiatry jego, psychiatra proponuje jej, żeby się przedzierzgnęła w detektywa, żeby dowiedziała się czegoś o, o, o swoim mężu dla jej własnego dobra, dla jego dobra i może coś się z tym da zrobić. I yy, tak ta, tak ta historia płynie. Natalia się coraz więcej dowiaduje o swoim mężu. Natalia spotyka jego matkę, z którą, z którą właśnie matka dociera do niej, z którą Wojtek zerwał wszelkie kontakty. Ta historia płynie coraz głębiej i głębiej i głębiej.
Mhm. Niewątpliwie ta relacja ich w tej chorobie to jest jedna z ciekawszych historii w całej książce, też trudnych z pewnością, ale jak już sobie trochę o tych trudnych momentach powiedzieliśmy, to może powiedzmy też o, o tych humorystycznych fragmentach twojej książki, bo ich z pewnością nie brakuje. To jest pewnie też wyraz tego, jakie ty masz poczucie humoru E, I mamy tam e, jakby momenty, sceny, dialogi, które e, są śmieszne. E, Niewątpliwie taką pełną humoru jest relacja między Nathalie a jej synową, której ona nie znosi, jednak z czasem przekonuje się do niej.
Mam nadzieję, że rzeczywiście jest tam trochę humoru, bo inaczej ta powieść byłaby niezwykle dołująca, jak sądzę, ale myślę, że udało mi się wyważyć to jakoś. W każdym razie taką mam nadzieję. Tak, rzeczywiście Natalia ma ogromne poczucie humoru, to raz. I Wojtek też zresztą, więc tak, to im pomaga przetrwać.
To może im też pomaga przetrwać w takich trudnych momentach.
A jeśli chodzi o relację z Nicole, czyli z jej synową, bo Natalia i Wojtek mają bliźniaki, Jasia i Jacka. Z Jackiem jest związana kolejna tragiczna historia w jej i Wojtka życiu, ale nie zdradzajmy może za dużo. W każdym razie nienawidzi Nicole z całego serca, kiedy ją poznaje. Uważa ją za straszną snobkę. Jasiek i Nicole mieszkają w Paryżu. On kończy architekturę, tak jak Wojtek, bo Wojtek jest architektem. A Nicole jest project manager w dużej firmie reklamowej, więc mają pieniądze i tak dalej. No, szasta pieniędzmi Nicole, biedna. Kupuje sobie torebki za tysiące euro i tak dalej, i tak dalej. Ale nie tylko to denerwuje Natalię. I tam rzeczywiście jest taki fragment. Mnie ten fragment bardzo bawi, bo Natalia jest, wychodzi z niej taka
Teściowa.
klasyczna teściowa, klasyczna, po prostu, po prostu szuka wszystkiego, czego tylko można się doczepić w Nicole. Szczerze jej nie znosi, ale, ale pewnego dnia pokocha ją jak córkę. I to już zostanie. Dojdzie do tego wtedy, kiedy zrozumie, że Nicole jest głęboko współczującą jej osobą i Wojtkowi. Kiedy przyjedzie, kiedy Nicole przyjedzie z Jaśkiem pewnego dnia do Wrocławia na zdjęcia, do reklamy, a Wojtek będzie w domu opieki specjalnej bardzo chory i prawie niekontaktujący, to Nicole będzie pomagała Natalii w tym, żeby, żeby się nim zająć. I, i wtedy Natalia się przełamie. E, a mam nadzieję, że to nie jedyny humorystyczny moment, jeśli chodzi o tą jej relację e, teściowej e, i że jest tam więcej takich zabawnych fragmentów, bo same dialogi chyba są między Wojtkiem a Natalią są czasem dosyć, dosyć zabawne, zwłaszcza to, jak planują przyszłość swoim dzieciom. I na przykład Natalia stwierdza, że jeżeli będą mieli syna, to ten syn musi zostać dobrym piratem, bo on, ona sobie tego inaczej nie wyobraża. Musi być dobrym piratem i bo co to, co to, co to w ogóle jest za, za interes, żeby być złym piratem? Każdy jest złym piratem. On będzie dobrym piratem i on będzie, będzie obdarowywał skarbami kobiety, których, które znajdzie na statkach, które zdobywa i tak dalej, i tak dalej. A jej córka, co prawda nie będzie miała córki, a jej córka będzie najlepszą na świecie manikirzystką i założy salony, salony manikir kosmetyczne na bezludnych wyspach. Więc, no, więc to też jest jakby rzecz oczywista dla Natalii, no bo co, jaki to interes na normalnych, w normalnych miejscach? Na bezludnych wyspach to są dopiero fajne rzeczy. Tam nikt ich nie będzie odwiedzał, a będzie żyła z czego innego zupełnie i tak dalej. Takie absurdalne rozmowy sobie czasem toczą i myślę, że to, myślę, że to tej książce dodaje lekkości, że, że, że dobrze się ją czyta po prostu, mam taką nadzieję.
Zdecydowanie tak i wydaje mi się, że to jest dowód na to, jak <clears throat> dużo autora jest w książce, bo ja czytając e, tę książkę w każdym zdaniu po prostu widzę ciebie.
Oj, to niedobrze, to, nie, to niedobrze, jak w każdym stanie.
No, mi się wydaje, że dobrze i że to pierwszy raz mam też taką sytuację, że mogę czytać książkę, której autora znam osobiście i to rzeczywiście jest zupełnie inaczej, naprawdę.
Mam nadzieję, że nie mam paru cech Natalii.
<laughs> Muszę się nad tym zastanowić głębiej. Ale wspomnieliśmy już parę słów o muzyce, ale zapowiedzieliśmy też, że jeszcze do tego wrócimy. Mianowicie dlatego, że sam stwierdziłeś, że dobrze jest czytając tę książkę czasem włączyć sobie muzykę, tę, którą uwielbia Natalia.
Tak, zdecydowanie jest to dobry pomysł przy czytaniu tej książki, bo jakoś tak się porobiło, że wyszła mi książka bardzo muzyczna. Ponieważ Natalia jest jaka jest, jest genialną pianistką. I jak powiedziałem, ciągle grają jej w głowie nuty. Więc ona bardzo często przywołuje muzykę. Na przykład, na przykład i w jej wspomnieniach jest dużo muzyki. Na przykład kiedy opowiada o pobycie swoim i Wojtka w Rzymie pierwszym, to przypomina sobie, jak tańczyli w nocy na placyku na Zatybrzu w takt That's Amore Dina Martina, walca. Więc warto sobie tego utworu posłuchać, żeby sobie wyobrazić po prostu, jak to wyglądało. Wtedy człowiek ma wrażenie, mam nadzieję takie, że jest to coś w rodzaju filmu, jak ma ścieżkę dźwiękową jeszcze dołączoną do, do sceny.
Mhm.
Wiele jest takich scen w książce. Podobnie jest na przykład ze sceną, kiedy Natalia dokładnie w Nowy Rok rodzi bliźniaki i właściwie w, w Sylwestra, bo Wojtek wiezie ją taksówką do, do, do szpitala prosto z zabawy sylwestrowej. Ona wrzeszczy w taksówce, on jest cały blady, kierowca też jest cały blady. Wpadają w, w poślizg, bo jest śnieg, ślisko i tak dalej, i tak dalej. Tutaj strzelają race. Eee, o mało nie, nie, nie powodują wypadku, wpadając na wagon tramwajowy. I Natalia opowiada, że jak sobie przypomina to, to najciekawsze w tym wspomnieniu jest to, że e, ma wrażenie, że To nie jest rajd na porodówkę, tylko inaczej, że słyszy muzykę z Pułkownika Kriże, takiego filmu rosyjskiego, do którego muzykę pisał Prokofiew. A muzyka polega na tym, że to jest po prostu ilustracja kuligu. Jak się słucha tej muzyki, to no, człowiek nie ma prawa widzieć niczego innego, tylko kulig. Więc Natalii ten rajd kojarzy się z kuligiem przez tą muzykę. I jak puścisz sobie tą muzykę, no to to widzisz. Także myślę, że muzyka jest istotna. No ale oczywiście najważniejsze, najważniejszy jest Rachmaninow w tej książce. Rachmaninow i to, że Natalia słyszy w tym jednym miejscu, szczególnym dla niej zupełnie i dla Wojtka też, czyli na Bukowym Berdzie w Bieszczadach, bo Bieszczady też są w tej książce i są bardzo ważne. E, to moje ulubione góry, więc czemu miałoby tam ich nie być? E, słyszy Allegro Maestoso, taki konkretny fragment, który jest przepełniony miłością. On jest tak prześliczny, on jest tak piękny, to jest tak cudowna ilustracja miłości, że Natalii jakby dla niej jest oczywiste, że ona to słyszy, dlatego że tam jej się Wojtek oświadczył, więc jaką inną muzykę może słyszeć? No nic, nic innego się nie może tam zdarzyć. Więc tego też warto posłuchać, chociaż tych, tych dwóch minut tego, tego koncertu, żeby, sobie, żeby zrozumieć do końca, co Natalia czuje.
W tej książce dowiadujemy się przede wszystkim tego, co czuje Natalia, ale na zakończenie możemy jeszcze zdradzić Państwu, że można się też dowiedzieć wiele, będzie można się dowiedzieć wiele o uczuciach Wojtka i o uczuciach taty Natalii, bo ta książka jest elementem pewnej całości. Mamy jeszcze dwie inne, Wojtek i Tatko, i to są trzy historie, ale to jest jedna opowieść tak naprawdę z różnych perspektyw.
Tak jest właśnie. I to trochę jest, trochę jest rzecz przypadku, dlatego że kiedy napisałem Natalia, to było już jakiś czas temu, trzy lata temu bodaj, i dałem do, do, do moich wewnętrznych recenzentów, przyjaciół, którzy mi zawsze mówią prawdę, czy, czy to jest dobre, czy złe, to powiedzieli, że to jest okej, tylko to jest gotowy scenariusz na film. Każdy jeden tak powiedział, co dało mi do myślenia, więc wysłałem Natalii do mojego dobrego kolegi Andrzeja Gołdy, który jest świetnym scenarzystą. Przeczytał ją bardzo szybko, bardzo mu się podobała, ale powiedział, chętnie by zrobił z tego serial, ale to jest za mało na serial. Od biedy tak, ale powiedział, spróbuj pomyśleć nad rozbudowaniem tej historii. No ale z tym miałem problem, bo jakby to jest kom- kompletna rzecz. Nie potrafiłem już niczego innego wymyślić w samej Natalii. I wtedy, wtedy wpadłem na pomysł, że tę samą historię, do pewnego stopnia tę samą, historię Natalii może opowiedzieć najpierw jej ojciec, z którym jest szalenie związana, bo ona nie ma matki, I to nam da inny punkt widzenia na Natalię. I tak rzeczywiście jest, ponieważ w Tatku, czyli w drugiej części, dowiadujemy się, że Natalia wiele przed nami ukryła.
Nie chciała wszystkiego powiedzieć.
Nie chciała wszystkiego powiedzieć. Natalia ma na sumieniu takie rzeczy, których, które chce wymazać z pamięci, których może się wstydzi. I Tatko właśnie o tym opowiada. Przy okazji opowiada o swoim życiu, o swoich relacjach i tak dalej, i tak dalej. Ale myślę, że najciekawsze, najciekawsza jest trzecia część tej trylogii, czyli Wojtek. Dlatego, że Wojtek z jeszcze innej strony oświetla nam Natalię, oświetla nam siebie, wraca do scen, które już znamy i to dobrze z Natalii, interpretuje je po swojemu, pewne rzeczy tłumaczy, pewne dopowiada i tak dalej, i tak dalej. Na przykład e, czytelnik może się zastanawiać, dlaczego, mm, dlaczego Wojtek taką miłością darzy, darzy wodę kolońską Fahrenheit. On niczego innego nie używa. I kiedy jeszcze byli bardzo młodzi i studiowali, i tatko ich dokarmiał, jak to określa Natalia, to Wojtek się uparł, że musi mieć najdroższą wodę kolońską wtedy i najlepszą na świecie. Oczywiście Natalia się buntowała i tak dalej, i tak dalej, ale w końcu kupili. Więc w Wojtku znajdujemy tłumaczenie, dlaczego tak jest. Dlatego, że kiedy był bardzo młody i kiedy razem z matką i z babcią handlował na bazarze Różyckiego, to tam przychodził taki pan, niezwykle elegancki i on pachniał Fahrenheitem. I on strasznie imponował mu ten człowiek, dlatego Fahrenheit. I takich rzeczy jest bardzo wiele. Bardzo wiele wytłumaczeń, które Natalia, Natalia, o które Natalia zahacza, a, a Wojtek dopowiada w trzeciej części. Więc te trzy części są gotowe i w tej chwili jestem na etapie jakby zgrywania szczegółów, bo to bardzo ważne, żeby te wszystkie trzy części, żeby, żeby fakty w tych trzech częściach mm, <laughs> nie różniły się od siebie.
<laughs>
Więc na przykład ostatnio zauważyłem, że ojciec Wojtka w pierwszej części ma na imię Paweł, a w trzeciej części zupełnie inaczej, więc to należy jednak bardzo dokładnie wszystko sczytać i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Ale Natalia jest gotowa.
To na pewno nie jest łatwe też napisać trzy powieści o tym samym, ale z różnych punktów widzenia, tak żeby się te zbieżne rzeczy nie absolutnie rozjeżdżały w tych trzech powieściach. Zachęcamy wszystkich do tego, by sięgnąć zarówno po Natalię, ale i po Tatkę, i po Wojtka również. Możemy zdradzić, zachęcić do odwiedzania naszego profilu na Patronite, ponieważ tam czytasz Natalii.
Tak, nie wiem, jak mi to idzie, to czytanie, chyba fatalnie jednak, ale zachęcam Państwa bardzo.
<laughs>
No bo jestem autorem, więc fajnie by było, gdybyście przeczytali moją książkę po prostu. A właściwie posłuchali.
A właściwie posłuchali, a później i, i przeczytali. Ja pięknie dziękuję za tę miłą rozmowę, a o swojej książce opowiadał dzisiaj Tomasz Natkaniec, pisarz, publicysta i redaktor, redaktor prowadzący tygodnik eM Kielce.
Ja dziękuję. Dziękuję.
Dziękujemy.